W kocim Sejmie wrzało jak w misce świeżego mleka. Komisja śledcza do spraw wpływów rosyjskich stała się faktem. Ktoś w końcu uznał, że nadmierne upodobanie do śledzi w sosie pomidorowym i zamiłowanie do leżenia na zimnych parapetach mogą nie być przypadkowe. Wszak od lat podejrzewano, że pewne elementy kociej polityki mogą być inspirowane przez tajemniczych doradców zza wschodniej granicy. Prezes Mruczysław Pierwszy zasiadł na swoim honorowym fotelu, obitym miękkim aksamitem, na którym tylko on miał prawo zwijać się w kłębek. Spoglądał chłodno na posiedzenie, muskając wąsy w zamyśleniu. Panie marszałku, to śmierdzi, zawołał opozycjonista dachowiec, Szary Reks, wskazując na trybunę. Ktoś tutaj perfidnie manipuluje naszymi ogonami. Czas to wyjaśnić. Minister Drzemek i Relaksu, znany też jako baron Leniuchowski, podniósł ciężką głowę z nad poduszki obrad. Ja tylko chciałem zapytać, czy w tej komisji będzie czas na drzemki, mruknął z troską. To kluczowa kwestia, bo wiadomo, że niewyspane koty podejmują złe decyzje. Będziemy badać, kto ma powiązania z Ros... E, przepraszam, z pewnym sąsiadem, którego nie wymieniamy, grzmiał Szary Reks. Mamy niezbite dowody, że w Kociej Republice działa agentura. Po pierwsze, kto z państwa delegatów chadza na zimowe spacery bez narzekania? Po drugie, kto preferuje śledzie zamiast wątróbki? Po trzecie, kto na dźwięk otwieranej puszki zamiast wyprostować grzbiet, salutuje? W Kocim Sejmie zapadła pełna napięcia cisza. Prezes Mruczysław Pierwszy otworzył jedno oko. Panie opozycjonisto, pan sugeruje, że ja... Tu zrobił dramatyczną pauzę, pozwalając, by słowa zawisły w powietrzu, jak zawieszona na kranie kropla mleka. Mam prorosyjskie skłonności? Ja nic nie sugeruję, panie prezesie. Dachowiec poprawił futro. Ja tylko zadaję pytania, a koci naród ma prawo wiedzieć. Z ław rządzącej większości rozległy się pomruki dezaprobaty. Redaktor Pazur z Dziennika Kotowskiego już notował dramatyczne nagłówki. Czy prezes zdradził kocią rację stanu dla ciepłego parapetu? Albo sekrety kociej partii, kto tak naprawdę je śledzie? Baron Leniuchowski podrapał się za uchem. Nie no, ja śledzie lubię, ale to nie znaczy, że... Zapisujemy, wrzasnął kot głuchoniemy, główny stenograf. Minister Drzemek i Relaksu przyznaje się do miłości do śledzi. Proszę o potwierdzenie na piśmie.
Minister ziewnął i przewrócił się na drugi bok. Prezes Mruczysław Pierwszy postanowił interweniować. Wniosek o komisję jest zasadny, ale z pewnym warunkiem, powiedział wolno, wyciągając pazurki w stronę mikrofonu. Badając wpływy rosyjskich kotów, musimy też sprawdzić, czy nie działają u nas elementy zachodnie. Bo ja słyszałem, że niektóre koty zamiast mleka piją wodę. I to bez przymusu. W kocim sejmie zawrzało. Kto pije wodę z własnej woli? Toż to zdrada kocich tradycji. Prezes ma rację, poparł go natychmiast redaktor Pazur. To sprawa dla osobnej komisji. Szary Reks prychnął z niezadowoleniem. No tak, typowe. Jak tylko zbliżamy się do rozwiązania jednej afery, natychmiast pojawia się kolejna, która rozmywa temat. Nie damy się zmanipulować. Manipulacja? Oburzył się prezes Mruczysław. To bardzo poważne oskarżenie. Panie redaktorze, zapiszemy to w protokole. I kto tu działa na zlecenie obcych wpływów? To się dopiero okaże, panie prezesie. Dachowiec uśmiechnął się drapieżnie. Komisja wkrótce wezwie na przesłuchanie pierwszych świadków. Zaczniemy od... Kotostwo wstrzymało oddech. Baron Leniuchowski otworzył jedno oko, redaktor Pazur nachylił się nad notatnikiem. Sędziego Łapkę, który odmówił udzielenia wypowiedzi w sprawie poduszek z kocimiętką. Zapadła cisza, a potem wybuchła kakofonia miałków, syków i trzepotania ogonami. Prezes Mruczysław Pierwszy tylko się uśmiechnął i powoli zwijał w kłębek. Komisja śledcza śledztwo rozpoczęła, ale czy do czegokolwiek dojdzie? Jak wiadomo, koty mają swoje tajemnice i rzadko je zdradzają. Zwłaszcza gdy nikt nie patrzy.